Witamy wszystkich hodowców. Dziś Super Gołąb gościł tandemu Rafał i Nikola Gronostaj. Jesteśmy w oddziale zero sto dziewięćdziesiąt Turek. E, przybyliśmy tutaj nakręcić pierwszy lot oddziału Turek. Dziś mamy czternastego sierpnia. Na pierwszym planie jest tutaj kolega Rafał. E, Nikola się jeszcze gdzieś tam, jak to mówi Rafał, pindruje. Także wiecie, jak to państwa, jak to jest. E, tutaj tak, no Rafał z dużym sukcesem w zeszłym roku, e, tutaj loty oddziałowe, mistrz okręgu, e, mistrz okręgu w lotach gołębi młodych, e, drugie miejsce w rejonie szóstym. E, który Rafał byłeś jeszcze w Polsce, przypomnijmy?
W Polsce uzyskaliśmy miejsce dziesiątego przodownika Polski, tak? To było trzynaste miejsce w Polsce.
Czyli trzynaste miejsce, jak to niektórzy mówią, pechowe, dla Rafała szczęśliwe.
A pio- wczoraj piątek trzynastego koszowaliśmy pierwszy raz młody na pierwszy lot konkursowy, który zaliczony jest do oddziału.
Także zobaczymy.
W sumie no symulację tylko do oddziału, ale symulację zrobiliśmy sobie gołębi typowanych, także piętnastkę sobie zatypowałem, żeby się, zobaczyć, jak będą typowane gołębie siadać.
E, tylko do oddziału ten lot jest.
No, pięćdziesiąt pięć gołębi włożonych.
Ile włożyłeś, Rafał, gołębi? Z oddziału, z tego co wiemy, poszło około czterech tysięcy gołębi, także zobaczymy, jak to tutaj będzie się odbywać. Pogoda jest ładna. No my dużo czasu nie mamy, więcej porozmawiamy, bo za chwilę powinny czasowo być gołębie, także za chwileczkę tutaj jeszcze porozmawiamy po przylocie. I pojawiły się gołębie. Tam idzie grupka. Nie wiem, czy je będzie widać.
Chodź, chodź, chodź! Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 chodź!
Dwa, cztery, sześć, siedem, osiem.
Chodź, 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 chodź! Chodź, chodź, chodź! Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 chodź!
Także pierwsza grupa już jest.
Dziewięć sztuk.
Ale szło ze dwadzieścia na Turek i one odbiły.
Idą następne. Tam jakieś gołębie.
Trzy typowane.
Teraz idzie całe stado, ładnie widać.
Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 chodź!
Tylko zobaczymy, ile z tego odbije. Pod słońce jest ciężko widać, ale znowu z osiem dziewięć odbiło.
Także gołębie nad gołębnikiem przelatują grupkami. Rafała gołębie tutaj Nikoli się odbijają. Możemy zobaczyć teraz, młode sobie jedzą. Rafał, widzę, tu im nasypał jęczmienia i ryżu pady.
A siadło? Siadło coś?
Możemy zobaczyć, idą kolejne gołębie, coś odbija już.
Chodź, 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 chodź.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, reszta poszła.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
dziesięć sztuk chyba. Czyli gołębie idą grupkami. No teraz koło trzydziestu to już jest. Trzy takie grupy, nic w pojedynkę. Możemy zobaczyć, wszyscy tutaj czekają. Nikola, Rafał i Chica.
No chodź, chodź. Tak? Siadaj.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Nikola pilnuje gołębi, a pies pilnuje Nikoli. Możemy zobaczyć. Chyba bym nie zaryzykował teraz dojścia do Nikoli. Rafał często się boi, także zobaczymy, jak gołębie wyglądają teraz. Ile, Rafał, już jest gołębi?
trzydzieści pięć gołębi mamy z pięćdziesięciu pięciu na ten moment.
Może zobaczymy, jak one wyglądają teraz. Pokaż, co ty tam dajesz teraz za karmę im.
Znaczy teraz karma idzie taka dość mocna, energetyczna.
Gołąb. Chodź, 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 chodź.
Po locie. W nagrodę dobrą karmę otrzymują. Nawet by jeszcze chciały jeść.
Także tu są te, co przyleciały, a tutaj wchodzą.
Te pierwsza grupa, no i następne, które dolatują.
Mamy następnego.
Jedzą sobie tam indywidualnie, nie?
Mhm.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, zobaczymy, bo tam... O.
Kolejny gołąb jest, chodź.
Chodź, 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 chodź.
Możemy zobaczyć, jak będzie wchodził.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Myślę, że lot będzie nie najgorszy, myślę, że do, można zaliczyć do udanych.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
Lot, który się nie liczy do Mistrzostwa Polski, ale ja sobie zatypowałem gołębie. Także w pierwszych trzech grupach dziewięć typów mamy. Także no myślę, że lot, gdyby się liczył do Mistrzostwa Polski, byłoby fajnie.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Mamy kolejne dwa gołębie.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. O, ten ładny.
Dziś trochę są nerwowe, bo tu się czaple kręcą. Także trochę wystraszone.
Przynieś smycz. Przynieś. Grzeczna. Idziemy na spacerek? Daj. Zapniemy, chodź.
No możemy tu śmiało powiedzieć, że ten jest wolny etat. Znaczy etat. Nikola jest wolna, także może przyjąć etat tutaj szkolenia gołębi, psów.
Idziemy?
Jak ktoś jest chętny, na filmiku podamy tutaj numer telefonu do Nikoli.
Cika? Siadaj, siadaj, siadaj. Daj łapkę. Daj łapkę. Drugą. Grzeczna. Idziemy? Tak? Chodź. Grzecznie.
Także teraz już jesteśmy, można powiedzieć, godzinę po pierwszych gołębiach. Jest tutaj czterdzieści osiem, tak?
czterdzieści osiem gołębi z pięćdziesięciu pięciu. Także lot możemy zaliczyć do udanych.
Tak, także Rafa, Raf... Tak, e, powiedz Rafał jeszcze teraz tak, jak, jak w tym roku, już tak wstępnie powiedzieliśmy, e, jak w tym roku minął sezon gołębi dorosłych u ciebie, bo wiemy, że ty tam bardziej tak na sprint się nastawiałeś w tym roku e, i tutaj na, na przygotowanie gołębi młodych często wyjeżdżasz, tak jak w zeszłym roku byliśmy, tutaj bardziej ci się Nikola opiekował. Jak w tym roku wyszedł ten sezon gołębi dorosłych u ciebie?
Znaczy no sezon w tym roku bardzo dziwny, no w sumie w każdym jednym innym oddziale i ciężki jak dla każdego hodowcy. No ale nastawiliśmy się na kategorię A. Pierwsze loty, powiedzmy, że nam, nam pierwsze cztery loty udało nam się wygrać z seriami, także i pierwsze gołębie na oddział się odbijały. Także kategoria A prawdopodobnie, no wynik w okręgu będzie, nie będziemy może tam się chwalić, ale no będzie to pudło, nie?
Mhm.
Będziemy na podium w okręgu.
Aha, w oddziale?
W oddziale kategoria A wygrana. No tam powiedzmy, że w każdej tam jakiejś kategorii gdzieś tam około podium się plasujemy.
Czyli można powiedzieć, że cel, który postawiliście sobie przed sezonem, został osiągnięty. Teraz co? Gołębie młode.
Teraz, teraz gołębie młode, nastawiamy się, no tak jak w zeszłym roku byśmy chcieli ten może wynik troszkę poprawić, jeśli się uda. Zobaczymy, jak wyjdą loty. No i oczywiście no zobaczymy, co, czy będę ja w domu, no ale myślę, że pod, można powierzyć żonie gołębie, na pewno się zaopiekuje nimi. Myślę, że lepiej niż w zeszłym roku.
<laughs> Wzorowo, także doszła już trochę do wprawy. Powiedzmy Rafał tak, no ten lot trochę taki przewiany, ten wiatr mocny, aczkolwiek gołębie spadały grupami z kierunku, tam pierwsze takie te trzy grupy, tak jak możemy powiedzieć, typowałeś sobie lot tylko do mistrzostwa oddziału, ty sobie tam zatypowałeś po swojemu te gołębie, w tych grupach te typy spadły, także i tak by było dobrze, no, no pięciu, siedmiu gołębi teraz na chwilę obecną brakuje. No ten sezon jakoś udany, ale powiedz mi, jak, jak, jak u ciebie było przed sezonem z tymi młodymi, jak je mniej więcej przygotowujesz, czy choroba młodych u ciebie wystąpiła, jak, jak to wygląda u ciebie teraz?
Znaczy, może zacznijmy od tego, że tak, po sezonie gołębi dorosłych musieliśmy z żoną odpocząć, z dziećmi wyjechać sobie na wakacje, no i w tym momencie przydarzyło się, że no też u mnie zawitała choroba gołębi młodych, tak? Może nie w jakimś tam mocnym stopniu je tam zaatakowała, ale opanowaliśmy to, także mi się wydaje, że w miarę udało nam się te gołębie przygotować do pierwszego lotu. Doszły do siebie, do formy, także myślę, że jest dobrze. No z karmieniem, no karmimy no lekko gołębie, tak? Wycofaliśmy jakieś tam karmy białkowe, niebiałkowe. Teraz są, mi się wydaje, że niepotrzebne, jedynie jak coś to na odbudowę jakieś polocie, czy tam Jeśli widzimy, że lecą z wagi, tak?
Mhm. Powiedzmy, że bałeś się trochę tego lotu, bo gdzieś tam do środy, jak się zdzwanialiśmy, te, te gołębie gdzieś tam nie miały, jak to mówisz, takiego kopnięcia, tak?
No tak, no do środy słabo gołębie bardzo mi trenowały wokół domu, na żadną kabinę też na próbne loty nie wkładaliśmy, z tego względu, no wiadomo, widziałem, że nie trenują dobrze, to nie wkładałem, nie ryzykowałem, ale to się jednak chyba, myślę, że się opłacało, no bo od środy zaczęły trenować, włożyliśmy na pierwszy lot konkursowy, myślę, że wypadnie dość dobrze.
No z tego co wiemy, to mogą być pierwsze gołębie na oddział. No tam gdzieś z tyłu z tym wiatrem gołębie poszły, ale te, te pierwsze dziewięć usiadło bardzo, że tak powiem, dobrze, nie?
Tak.
Powiedz mi teraz tak, jakieś kuracje przed sezonem tym młodym robisz u siebie, czy po prostu naturalnie?
Znaczy nie, no staramy się naturalnie, no tam wiadomo, jak choroba jakaś młodych weszła, no coś tam próbowaliśmy podać, ale to też tak bardziej nie z żadnymi antybiotykami, tylko jakieś zapobieganie. Przykładowo tam, no, u mnie jak wchodzi adeno, to wycofujemy karmę praktycznie drobne nasiona z ryżem pady, z propolisem można powiedzieć i dam wodę i idą krople żołądkowe. I tak po trzech dniach już jest, już się poprawia wszystko w gołębniku.
Mhm. Treningi, jak, jak tutaj preferujesz w swojej hodowli? Dużo, dużo razy wywozisz? Jak to wygląda?
Znaczy się, nie no powiedzmy no dziesięć razy, tam dwanaście może wywiozłem, ale to nie było to, co ja chciałem, nie było, nie latały te gołębie dobrze, nie trenowały, także no nie męczyłem ich treningami więcej. Teraz ostatnie dwa dni przed lotem je trenowałem. Dwa razy były na pięćdziesiąt kilometrów.
A teraz przed tym lotem, tak?
Tak, i raz były tam dziewięćdziesiąt kilometrów. I to tak z kolegami pojechaliśmy, wypuściliśmy wspólnie, żeby troszkę zaczęli też się odrywać od stada.
Powiedzmy teraz, Rafał, jak u ciebie wygląda karmienie tak tych młodych przez cały tydzień i w dniu koszowania, jak do tego podchodzisz? Uważasz, że gołębie trzeba karmić w dniu koszowania, czy, czy le-, lepiej nie, jak to?
Ja karmię cały tydzień i to y, lekko staram się karmić, mówię, białkowe karmy są jakieś tam wycofane. Mają podstawową jest baza namieszanych kilka karm, do tego ostatecznie jakieś ostropy z ryżpady. Rozcieńczamy, zależy to wszystko też od pogody, czy z wiatrem, czy nie. Jeśli z wiatrem, to więcej ryżu, jeśli nie, no to mocniejsza karma, tak? I, ale ja preferuję, żeby w, zawsze w dzień koszowania gołębie karmić. I my karmimy i to staramy się nawet dwa razy karmić. Nie mówimy o pełnych dawkach, ale karmimy gołębie.
Czyli można powiedzieć tak, wywnioskować, że w ciągu tygodnia masz taką bazę zrobioną i po prostu wedle pogody i wszystkiego tutaj dosypujesz albo ujmujesz tej karmy podstawowej, tak?
Tak, oczywiście. No i no, też podstawa jest tego, żeby te gołębie przeglądać, też jak, jaką wagę mają, tak? No bo jeśli no, przybierają na wadze, no to musimy to bardziej rozcieńczyć. Jeśli no, to za mało jest karmy, a też dużo trenujemy, no to musimy lepiej dać jeść, tak?
Mhm.
No wiadomo, no. Wysiłek też wycieńcza organizm, no to musimy, wiadomo, wtedy im dać mocniejszej karmy.
E, powiedzmy, jaki masz teraz plan na przygotowanie w tym tygodniu, bo drugi lot to już jest lot do Mistrzostwa Polski, który tutaj chcesz no, no walczyć, tak jak w zeszłym sezonie, tak pokrótce wspomnieliśmy, byłeś mistrzem okręgu w lotach gołębi młodych.
E, drugie miejsce miałeś w regionie szóstym. Także no, no gdzieś tam masz tutaj ambicje, żeby, żeby ten wynik przynajmniej powtórzyć, tak? A jak mówiłeś, i lepszy był.
Znaczy no chcielibyśmy to...
E, zamierzasz gdzieś tam dalej wozić te gołębie, no bo tak jak mówiłeś, do środy miałeś ten, ten taki trochę ciężko było, chcesz więcej zwiększyć im te treningi?
Znaczy zwiększyć nie zwiększymy, na pewno dwa razy będą na pewno wywiezione gołębie w tygodniu. Oczywiście jeśli będzie wszystko dobrze po locie, bo wiemy jak to jest z młodymi, nie? Dzisiaj jest dobrze, jutro przychodzimy rano do gołębnika, nie wiemy skąd, co się dzieje. Ale myślę, że jeśli będzie wszystko dobrze, dwa treningi na pewno im zrobimy. Zobaczymy jak będzie pogoda na tą chwilę, co się zapowiada, no to ma być ciepło. Także też nie możemy ich jakoś tam mocno trenować, jak będzie upał, no bo wiadomo czym to grozi.
Mhm. No dobra, to tutaj nie będziemy już cię męczyć, że tak powiem, bo trochę widzę, że, że tutaj już stresik lekki jest. Nie chcesz tutaj za bardzo zdradzić swojej tajemnicy, no ale jak to mówią, rywale też, też będą to oglądać i na to patrzeć. Także co, no, no życzymy ci tutaj takiego minimum tego sukcesu, co w zeszłym roku, a może nawet i lepiej. I będziemy obserwować tutaj te twoje poczynania w sezonie. Także dziękujemy tutaj za reportaż u ciebie. Pozdrawiamy wszystkich hodowców. Dobry lot.
Również dziękujemy, dobry lot.